Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego.
Burzliwa sesja Rady Powiatu.
Bo jest to naszym zdaniem zaspokajanie ambicji politycznych, które nie ma nic wspólnego z tym, aby pomóc dzieciom.
Jarosław Kuba laureatem prestiżowej nagrody.
Ta nagroda dla mnie jest zwieńczeniem 22 lat pracy.
W Ostrowcu powstaje cyfrowe archiwum tradycji lokalnej.
Takie, którego zamierzamy tworzyć razem z ośrodkiem Karta.
2 dni trwały obrady sesji Rady Powiatu. Radnych podzielił projekt uchwały dotyczący utworzenia gimnazjum.
Zaostrza się konflikt pomiędzy prezydentem a starostą. Jeden drugiemu nie szczędzi uszczypliwych uwag, pouczeń czy ostrzejszej krytyki. Teraz konflikt między nimi wszedł na pole ostrowieckiej oświaty. Odpowiedzią na decyzję gminy o likwidacji 5 szkół jest inicjatywa starostwa utworzenia przy pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica gimnazjum dla uczniów z dolnej części miasta. W tej sprawie uchwałę intencyjną podjęli radni Rady Powiatu. Zanim doszło do głosowania, radni Komitetu Wyborczego Wyborców Jarosława Górczyńskiego przerwali obrady i opuścili we wtorek obrady sesji. Została ona przerwana wobec braku kworum i wznowiona ponownie o 8 w środę. Ponownie doszło między radnymi do ostrej wymiany zdań.
Rodzice byli zaniepokojeni tym, że dzieci będą tak daleko musiały uczęszczać do gimnazjum i przychodzili tutaj z petycjami, żeby powiat w jakiś sposób spróbował pomóc. My, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom ludzi, bo to powinno nam przyświecać jako radnym, jako zarządowi powiatu, składamy dzisiaj projekt uchwały dotyczący otworzenia gimnazjum przy szkole imienia Stanisława Staszica, czyli przy liceum. Takie rozwiązanie ma szereg plusów, bo po pierwsze, dzieci zostają w osiedlu, na którym mieszkają. Miejsce, szkoła jest w centralnej części tego osiedla, więc nie jest to już wyprawa, nie wymaga większego zaangażowania rodziców, tak jak byłoby w przypadku Centrum Kształcenia Ustawicznego. Ja rozumiem, że pan prezydent miał problem z utrzymaniem tamtej szkoły, my sobie z tym poradzimy, bo koszty tak naprawdę niewiele nam wzrosną, bo liceum, czyli budynek, całą infrastrukturę i tak utrzymujemy, więc będzie po prostu ten budynek lepiej wykorzystany, a myślę, że to wszystkim powinno przyświecać, taki cel.
I jest jeszcze dodatkowy plus. Dzieci będą chodziły do szkoły, w której część z nich zostanie. Część z nich zostanie w tych murach, idąc do liceum, część z nich po prostu będzie miało tych samych nauczycieli. Na pewno to będzie dobrze wpływać, a poza tym jeszcze rozwiązujemy taki problem troszkę psychologiczny, bo różne opinie na temat reformy oświatowej pokazują, że dzieci w gimnazjum już tak naprawdę starają się być osobami dorosłymi, co w wypadku i w wieku tych dzieci jest całkowicie nie na miejscu. Natomiast będąc przy licealistach, oni nie będą już mieli takich przemyśleń. Myślę, że inicjatywa bardzo słuszna. Jestem przekonany, że każda osoba, każdy radny mający na celu dobro mieszkańców i dzieci poprze tą inicjatywę. Dziękuję.
Padło tu takie stwierdzenie, że jesteśmy wszyscy dla mieszkańców. Tak, zgadzamy się. My z klubu radnych AWW Jarosława Górczyńskiego jesteśmy dla ludzi, nie dla polityki. Ta uchwała właśnie w tym czasie troszkę nas dziwi, bo jest to naszym zdaniem zaspokajanie ambicji politycznych, które nie ma nic wspólnego z tym, aby pomóc dzieciom. Wy Państwo powinniście o tym najlepiej wiedzieć, że jest to ingerencja w ogólnopolski system oświaty. Państwo również są przedstawiciele tutaj między klubem Prawa i Sprawiedliwości, którzy Solidarnością się zajmują się Solidarnością nauczycielską, więc Państwo powinniście o tym najlepiej wiedzieć. Proszę Państwa, wydaje się, że naprawdę ta uchwała jest uchwałą typowo polityczną. Był czas na to, żeby takie uchwały podejmować. Państwo może nie wiecie, a powinniście wiedzieć, że przecież tworzone jest w szkole numer 11 stowarzyszenie i to stowarzyszenie ma prowadzić gimnazjum, szkołę podstawową i przedszkole. Dziękuję bardzo.
Większego, powiedzmy sobie, przestępstwa na oświacie, jak zrobił prezydent miasta Ostrowca, zrobić nie można było. A tłumaczenie tym, że przejmują szkoły stowarzyszenia, to jest jeszcze większe, że tak powiem, no, zwalczanie w cudzysłowie bezrobocia kosztem nauczycieli. Zwracam uwagę, że wszystkie stowarzyszenia, i protestujemy przeciwko temu w całej Polsce, żyją tylko i wyłącznie z tego, co ukradną nauczycielom, żeby nie było wątpliwości. Ukradną nauczycielom. Mamy przykłady, Stowarzyszeń i mamy też już przykłady, w ministerstwie rozpatrujemy, gdzie w szkołach tak zwanych niepublicznych dyrektor zarabia kilkadziesiąt tysięcy złotych, a nauczyciel 1200. Jeżeli dobro oświaty było na celu pana prezydenta, likwidując tyle szkół, no to wyrażam ubolewanie, bo ani jakości nie będzie, a na pewno będzie to tylko pogorszenie sytuacji mieszkańców, a zwłaszcza nauczycieli.
Ja chciałbym, żeby klub KWW reprezentował interesy mieszkańców. Ja chciałbym, żeby pani radna powiedziała, że to zła inicjatywa, że nie wyjdzie w kierunku osób, które chodziły za tym gimnazjum, że będzie to zła szkoła. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, polityka klubowi KWW została tylko z haseł wyborczych. Zginęli wam ludzie, a my o tych ludzi chcemy zadbać. Myślę, że powinna pani reprezentować mieszkańców powiatu. Ja mam takie odczucie, że pani reprezentuje swojego pracodawcę, prezydenta w tej chwili. Dziękuję.
To ja mam takie pytanie w związku z utworzeniem tego gimnazjum, czy planowane jest utworzenie wszystkich trzech oddziałów, czyli od razu otworzenie pierwszej, drugiej trzeciej klasy gimnazjum, czy tylko zaczniemy od pierwszej klasy?
Oczywiście, jeżeli tylko będzie zgoda i porozumienie zostanie podpisane, my jesteśmy otwarci otworzyć pierwszą, drugą i trzecią klasę gimnazjum, ponieważ gimnazjum zostanie przeniesione, jeżeli uczniowie zapiszą się do naszego liceum. Oczywiście my nie widzimy tu żadnych przeszkód w tym, żeby otworzyć, <clears throat> przepraszam, wszystkie trzy oddziały.
Ja chcę wyrazić oburzenie tym, co powiedział pan radny Proksa. I od razu pytam, proszę państwa, ilu nauczycieli szkół ze szkoły gimnazjalnej znajdzie zatrudnienie w zespole szkół Liceum Staszica? Ilu nauczycieli? Jest mi pan w stanie teraz odpowiedzieć?
Tak, natychmiast.
Bardzo proszę w takim razie.
Uratuje się tyle etatów, ile młodzieży przejdzie do tej nowo utworzonej szkoły. Myśmy nikogo nie zwolnili. My tylko możemy zwiększyć.
Ale konkretnie proszę odpowiedzieć.
Konkretnie pan prezydent zwolnił wszystkich nauczycieli. Ilu się udało uratować proporcjonalnie do przejścia uczniów do szkoły.
Nie rozmawiamy teraz o panu prezydencie. Przed chwilą pan naczelnik Lesiak powiedział, że dzieci, uczniowie, które przejdą do tamtej szkoły, będą miały oczywiście zapewnione, będzie zapewniona oczywiście edukacja, tak? Wczoraj na tej sali padło, że takie stwierdzenie, że będą uczyć nauczyciele szkół ponadgimnazjalnych w tym gimnazjum, będzie wyższy poziom nauczania. Dobrze zrozumiałam, panie starosto?
Ja się odniosę.
Że będzie wyższy poziom nauczania.
Będzie wysoki poziom nauczania.
Taki będzie wysoki poziom.
Pani radna, to dwa różne słowa, proszę.
Będzie wysoki poziom nauczania. Poprawiam, panie starosto, ale też no tutaj pan starosta myślę, że dyscyplinuje radnych i strasznie poprawia radnych.
Świetnie.
Biorę to na twarz. Proszę państwa, w takim razie mam taką propozycję. Skoro ma być taki wyższy poziom nauczania, to może poprzenośmy licea do placówki, do Wyższej Szkoły Biznesu i Przedsiębiorczości. Będziemy mieć wykładowców akademickich, będzie jeszcze wyższy poziom. Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym po prostu, żeby radni się skupili na odpowiedziach, na pytaniach dotyczących tej i tylko i wyłącznie tej sprawy. I po prostu każdy z nas, radny, starosta, wszyscy jesteśmy zobowiązani do tego, żeby mówić rzeczy i powtarzać słowa, które były. Pani radna, ja panią poprawiłem dlatego, że pani cytowała moje słowa. I będę poprawiał za każdym razem, jeżeli będzie pani je zmieniała.
Po burzliwej dyskusji, w której strony nie szczędziły sobie wzajemnych oskarżeń, Rada głosami klubu Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej przyjęła uchwałę intencyjną w sprawie powołania nowego gimnazjum. Radni opozycji wstrzymali się od głosowania.
Ostrowiecki działacz Jarosław Kuba został laureatem prestiżowej nagrody imienia Jana Wejcherta. Przyznaje ją co roku Polska Rada Biznesu.
Jarosław Kuba jest bardzo dobrze znanym działaczem organizacji pozarządowych. Od wielu lat działa w Stowarzyszeniu Bałt, był także współzałożycielem m.in. Stowarzyszenia EGO. Nagroda imienia Jana Wejcherta przyznawana przez Polską Radę Biznesu to jedno z najbardziej prestiżowych wyróżnień w Polsce. Jarosław Kuba odebrał ją z rąk prezydenta Bronisława Komorowskiego, a została ona przyznana w kategorii działalność społeczna.
No, ta nagroda dla mnie jest zwieńczeniem 22 lat pracy w obszarze działalności społecznej, ponieważ w 1991 roku zetknąłem się z terminem organizacji pozarządowej w Ostrowcu Świętokrzyskim i za chwilę w Warszawie, a od 1993 roku czynnie już brałem udział w funkcjonowaniu, zarządzaniu jedną z większych na tamte czasy organizacji pozarządowych w Ostrowcu Świętokrzyskim, czyli Stowarzyszeniem EGO. I tak było do 2002 roku. W międzyczasie przygoda z Powszechną Akademią Młodzieży, była to ogólnopolska organizacja młodzieżowa, kilka tysięcy młodych ludzi było członkami tej organizacji. Robiliśmy bardzo wspaniałe rzeczy w obszarze profilaktyki, edukacji, sportu, kultury. No, czyli wszystko to, co można nazwać pewną wrażliwością społeczną, gdzie obywatele organizują się i realizują jakieś swoje marzenia, cele, pasje, mają swoją misję. No i 2002 rok to przełom w moim życiu, ponieważ Uzyskałem prośbę od Stowarzyszenia Bałt, które dopiero się formułowało w Bałtowie. Była to organizacja już zarejestrowana, ale nie mająca na swoim koncie jeszcze większych sukcesów czy działań. Też nie posiadająca w swoich zasobach ludzi, którzy zajmowali się wcześniej sektorem pozarządowym. No i tu zostałem poproszony o wsparcie, o pomoc. Pojechałem do Bałtowa, zobaczyłem tych ludzi, widziałem w ich oczach błysk, wierzyli w zmianę, w chęć zmiany, chcieli się zaangażować. Pierwszy raz w Bałtowie byłem w lutym 2002 roku. Po rozmowie z prezesem w kwietniu 2003 roku dostałem propozycję pracy. Tą pracę przyjąłem 1 września 2002 roku. No i 12 pięknych lat w Bałtowie budowania więzi społeczno-gospodarczych, rewitalizacji, tworzenia przedsiębiorczości społecznej, partnerstwa trójsektorowego, partycypacji publicznej, questingu, gospodarki społecznej. W międzyczasie czy równolegle pojawiło się też jakby funkcjonowanie partnerstwa Krzemienny Krąg, które do dzisiaj funkcjonuje. I ostatnie, można powiedzieć, 2 lata to też nowe doświadczenia w tej działalności społecznej. Prezes Klubu Sportowego KSZO Ostrowiec i całkiem niedawno, bo pół roku temu mam przyjemność, objąłem funkcję prezesa Federacji Świętokrzyskich Organizacji Pozarządowych. Trochę tego jest. Większość tych funkcji jest funkcjami społecznymi. Natomiast dają one mi po pierwsze ogromną szansę na rozwój, rozwój osobisty i rozwój też przestrzeni, w których się znajduję, czy to Bałtowa, czy to Ostrowca, czy to Krzemiennego Kręgu, czy to województwa świętokrzyskiego, bo te poziomy są już różne. Te doświadczenia, które nabyłem w Stowarzyszeniu EGO wśród świetnych, wspaniałych ludzi, przełożyłem później na Bałtów, z Bałtowa przełożyłem na KSZO i teraz staram się przełożyć na Federację. No, pozwalają wierzyć w to, że nasze społeczeństwo ma zdolność do samoorganizowania się, do realizacji pewnych celów, które sobie wytyczy i przyjęcia takiej postawy kreatywnej, a nie pasywnej i roszczeniowej.
W sobotę odbyło się otwarcie nowej wystawy w Galerii Kontrola Jakości. Wystawa Amo Amare jest autorskim wyborem zdjęć Stanisława Górnego. Cały zbiór po wystawie zostanie zamieszczony w internecie i stanie się zalążkiem Ostrowieckiego Cyfrowego Archiwum Tradycji Lokalnej prowadzonego przez Stowarzyszenie Nie z tej bajki we współpracy z ośrodkiem Karta.
Wystawa w kontroli jakości to efekt poszukiwań i zbiegów okoliczności. Wojciech Mazan od wielu lat przemierza Ostrowiec w poszukiwaniu dawnych śladów życia mieszkańców, którzy już odeszli, pozostawiając po sobie tylko wspomnienia i nieliczne świadectwa materialne. Tak również powstała wystawa zdjęć Stanisława Górnego.
Wystawa przybliża, przypomina, a niektórym to w ogóle całkowicie odkrywa, mi też, bardzo ważną postać dla ostrowieckiej kultury, która została niesłusznie zapomniana, Stanisława Górnego.
Właśnie to nazwisko mało osobom cokolwiek mówi, a tak naprawdę przez cały wiek, może przesada, ale przez dużą <laughs> część wieku XX pan Górny był animatorem właśnie życia teatralnego w Ostrowcu. Prowadził, najpierw występował w teatrze amatorskim przedwojennym przy KSZO jako aktor, a po wojnie był instruktorem teatralnym w ZDK-u. Do swojej praktycznie śmierci prowadził ten teatr. I ten teatr praktycznie rokrocznie puszczał sztukę, premierę teatralną. To był teatr na bardzo wysokim poziomie, mimo że amatorski. Tam występował na przykład taki pan Żarek, który całkowicie amator, ale Teatr Lubliński ubiegał się o niego. A pan Górny, okazuje się, że jeszcze, tylko mało kto wie, był też fotografem. I właśnie na tej wystawie są prezentowane zdjęcia, które on wykonywał w latach 30.
W 30 pudełeczkach znajdowało się blisko 300 szklanych płytek, na których utrwaleni zostali tylko i wyłącznie ludzie. Wiele cech wskazuje, że zbiór ten stanowi zwartą kolekcję. Zdjęcia powstawały w drugiej połowie lat 30. XX wieku w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Był też fotografem amatorem, ale nie zapatrzonym właśnie w panujące wtedy estetyzmy, czyli piktorializm, tylko fotografem, można powiedzieć, codzienności. Fotografował swoją rodzinę, bardzo często siebie, czyli używał samowyzwalacza, ale nie tak narcystycznie, tylko po prostu siebie w otoczeniu swoich znajomych, bliskich, przyjaciół. Tak, to często właśnie są te osoby, można zobaczyć na jakichś łączkach, w jakimś lasku, miło spędzający czas, uśmiechający się.
Odnalezione zdjęcia będą początkiem nowej inicjatywy Stowarzyszenia Nie z tej bajki. Postanowiło ono utworzyć cyfrowe archiwum tradycji lokalnej. Powstanie ono przy współpracy z ośrodkiem Karta, który propaguje tę ideę w całej Polsce i udostępnia do tego celu swoje serwery.
Jesteśmy archiwum społecznym, tak naprawdę jednym z większych archiwów społecznych w Polsce. I pomyśleliśmy kilka lat temu, że byłoby warto nasze doświadczenie, które zdobyliśmy przez ponad 30 lat tak naprawdę działalności naszego ośrodka, przekazać innym instytucjom, żeby właśnie ratować jakieś takie drobne historie, mikrohistorie, historie życia lokalnego, dzieje lokalne, opowieści zwykłych ludzi, które często właśnie gdzieś potem giną, uciekają w zapomnienie, a tak naprawdę one często też mogą stać się, jeśli będzie tych historii więcej oczywiście, czy na przykład nie materiałów archiwalnych, ważnym źródłem historycznym dla zarówno pasjonatów historii, czy to lokalnej, czy nawet badaczy naukowo zajmujących się tą dziedziną, właśnie jaką jest historia.
Pierwszy przedszkolny festiwal recyklingu organizowany przez Przedszkole Publiczne nr 21 odbył się w Domu Kultury Malwa. Wpisywał się on także w realizację gminnego programu Szukaj zysku w odzysku.
Przedszkole realizuje jako jedna z 30 placówek w Polsce projekt Litterless Campaign. Organizatorem jest Światowa Fundacja EcoSchools. Celem jest wymiana doświadczeń ekologicznych między instytucjami, fundacjami ekologicznymi na świecie oraz poszukiwanie efektywnych form rozwijania świadomości ekologicznej dzieci i dorosłych. W festiwalu recyklingu uczestniczyły przedszkolaki ze wszystkich przedszkoli z Ostrowca. Przedszkole numer 21 zaprezentowało ekomodę. Przedszkolaki ubrane były w strojach z recyklingu dawnej epoki i obecnej. Można było zobaczyć postaci księżniczek, rycerzy, pannę młodą i pana młodego, ogrodniczki i wiele innych przepięknie prezentujących się postaci. Każda placówka zaprezentowała piosenkę ekologiczną na tle prezentacji multimedialnej obrazującej piękno przyrody w czterech porach roku.
Mamy piękną porę roku, mamy wspaniałe święto, święto Ziemi, naszej planety. Ja jestem zachwycona, że mogę Was gościć dzisiaj w takich okolicznościach. Postaraliśmy się, żeby tutaj było również wiosennie i będzie na pewno, na pewno Wy tutaj do nas dzisiaj na scenę przyprowadziłyście wiosnę, tą piękną zieleń i wszystkie kolory świata.
Podczas festiwalu można było podziwiać niezwykłe przedmioty, które zostały wykonane z odzyskanych surowców. Wśród nich były zwierzęta, samochody, misie, kosz na śmieci, postacie ekoludków oraz wiele innych wytworów fantazji dzieci. Na zakończenie festiwalu wszystkie dzieci zaśpiewały hymn ekologiczny Moja Planeta.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.